Siema, z tej strony TheAlvarro Ziarro i jest to drugi odcinek serii Pixelmon i także drugi odcinek na moim kanale. Dzisiaj jestem e, na wulkanie, albo może na wyspie z wulkanem, ponieważ wulkany są, jak dobrze wiem, chyba trzy albo dwa, nie jestem pewien. Jak się starczy czasu, to przedstawię wam jeszcze jeden. Może zacznijmy rozgrywkę. Tak. Jest to... Jestem aktualnie w mieście, które jest na wulkanie. Albo na wyspie z wulkanem. O, może tak. Tu jest jakiś Pokémon. Oczywiście ja, taki mały knypek jakby. Tu jest oczywiście lecznica Pokémon. Drzewka dla designu i tak dalej. Jak zwykle w każdej lecznicy. No i domki. Ale w tych domkach nic się nie znajduje. No nie no, znajduje się, da się do nich wejść. Ale tak to da się usiąść i na górę się... O kurde! Krowa sobie przyszła. No. Oczywiście. Bardziej Pokemony tu mieszkają niż e, gracze. Tam znajduje się sam wulkan, ale to zaraz. I tu mamy małą, małe miasteczko. Ale do niego, e, tych domków poza niektórymi nie da się wejść. Więc to jest niestety, zawiodłem się. Jak widać, the, this uh, wooden door is locked with a magical spell. Tutaj też. Tu jest kombu. Taka kura jakaś dzika. Tak ognista. A, na wulkanie można właśnie Pokemony ogniste. Nie będę chyba jeszcze... Spróbuję jeszcze do tego, bo ten fajnie wygląda. Nie. O, jakieś Pokemony są. Spróbujemy, może się coś... Chyba trafił, uda się, nie wiem. No... O, otwarte drzwi są. I zamknięte jakieś. No, no nic, nic się nie uda, więc przykro mi. Na tej wyspie także znajduje się masę Pokemonów, ale także jeden pomnik Pokemona. A tu ktoś akurat łapie Pokemona. Ym, po Pokemona jest to ognisty po Pokemon Cynde, Cyndaquil, Cyndaquil. Przepraszam, nie umiem czytać nazw Pokemonów, więc... Ym, no, przepraszam jeszcze. Przejdźmy do wulkanu. O, coś zjem może. Na wulkanie jest poza lawą i kraterem znajduje się... O, to ten Pokémon, który jest przedstawiony na posągu. A tu znajduje się Blaziken z questem. Nie będę zdradzał jaki. Sami się przekonajcie. Wejdźcie na serwer. I P i link do launcher, launchera w opisie, a także do strony głównej Pixelmon.
Eee, pokażę wam jeszcze jeden e, wulkan i zaraz się spotykamy. Witajcie ponownie. Jestem na drugim wulkanie. Znajduje się dosłownie kilka... Kra... Nie, może nie kilka, ale yy, niedaleko z tamtego wulkanu. Jest to pojedyncza wyspa, nie ma nic naokoło niej, przelecę się. Jak widać może na minimapie znajdują się jakieś dwie osoby. Są to questy, choć nie, nawet nie wiem. Nie, znajdują się tu jakieś Klinger, jak dobrze kojarzę, i Slowpo. To są Pokemony. Jak... Jakby jakiś pomost. O kurczę, Gerardos jest tutaj. Ktoś łowi ryby aktualnie. A tak to nie widzę nic poza Pokena- Pokemonami. Może przejdźmy do wulkanu. Wulkan, no jeszcze tu woda spływa jakaś, jakby wodospad. Wulkan jak wulkan, krater, ale w niej coś się znajduje i ktoś tam stoi. Może zobaczmy co, kto to, co to. Wejście wiem, bo sam sobie już wcześniej zobaczyłem. Szybko pobiegnijmy tam. Jak widać, jest to duży, e, duży krater z jakimiś surowcami i ogniem. Znajduje się w nim N T I. Niestety mi pisze jeszcze nie czas, więc nic nie mogę. Nie będę robił parkura, bo jestem naprawdę słaby. Jakiś make... Lu, make... Przepraszam, make ulu leju. Przepraszam, nie umiem, nie przeczytam tego. Umba umba mi mówi. I tu jakaś kratka jest. Poza tym chyba nic tu ciekawego nie ma. Jedynie można zobaczyć. Jedynie co mnie zaciekawiło, pisze tutaj tabliczka jest. Jeśli legendę chcesz, lepiej się spiesz. Czyżby to było, że legendy jednak się spełnią na serwerze? Nie wiem. Sprawdźcie sami, wchodząc na serwer. O, a tutaj jest jakiś labirynt. Niestety nie, nie dla mnie labirynty, więc może lepiej się nie, bo się już zgubię i umrę. W tym odcinku to by było raczej na tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. Cześć, na razie, trzymajcie.